Wiemy już wszystko odnośnie P. Teraz zajmijmy się Q. Jeżeli chodzi o nasze Q, czyli drugą współrzędną wierzchołka, to jest ona związana bezpośrednio ze zbiorem wartości oraz z wartością maksymalną bądź też minimalną. I ponownie, jeżeli my wiemy, mamy dane w zadaniu, zbiór wartości od minus nieskończoności do 5, ok, Q jest równe 5. Od razu badamy sobie i interpretujemy dane w zadaniu. Zróbmy sobie ponownie dwa wykresy, tylko tym razem zróbmy sobie je w taki sposób, x i y, x i y. I ponownie narysuję dwa warianty, czyli mordka uśmiechnięta i mordka smutna. Zobaczcie, jeżeli chodzi o zbiór wartości, to rzeczywiście zaczynam tutaj od Q, a tutaj na Q będę kończył. W tym przypadku zbiór wartości to przedział od Q do plus nieskończoności, natomiast tutaj zbiór wartości to przedział od minus nieskończoności do Q. Ponadto, jeżeli chodzi o wartość minimalną, ponieważ mordka jest smutna, jest to Q. Dla jakiego argumentu? No my już to wiemy dla argumentu P, czyli dla x równego P. Tak samo tutaj, tylko mamy tutaj wartość maksymalną dla x równego P. Oczywiście ta wartość maksymalna jest równa Q, czyli y max jest równe Q dla x równego P. I ponownie, to jest clue wszystkiego, co będziemy wyznaczać w związku z Q. I teraz typ zadań, czyli załóżmy, że mamy dany zbiór wartości od minus nieskończoności do 2 i dodatkowo mamy daną oś symetrii, czyli x równa się, nie wiem, 3. Do wykresu funkcji należy punkt minus 1, 8. I teraz mamy wyznaczyć wzór funkcji. Ponownie, interpretacja. Zbiór wartości kojarzę sobie z Q. Oś symetrii kojarzę sobie z P, no przecież przed chwilą to było. I postać kanoniczna funkcji kwadratowej ax minus p do kwadratu plus q. I podstawiamy. Mamy x, mamy y, mamy dowolny punkt należący do wykresu funkcji. Więc 8 równa się a, x, czyli minus 1, minus p minus 3 do kwadratu i plus q, czyli plus 2. No i liczę sobie, tak? Na drugą stronę, czyli mam 6 równa się a razy minus 1 minus 3 to jest minus 4 do kwadratu 16, a jest równe po podzieleniu na 16 3 ósme. Czyli moja funkcja jest w postaci 3 ósme x minus 3 do kwadratu plus 2. To jest wzór funkcji w postaci akurat kanonicznej. Zróbmy sobie inny przykład, czyli załóżmy, że funkcja przyjmuje wartość minimalną równą Niech będzie minus 7 i funkcja nam maleje dla x należącego od minus nieskończoności, niech będzie do minus 1. Ponadto załóżmy, że punktem przecięcia z osią OY tej funkcji jest punkt 0, minus 6. Niech tak to wygląda. Mamy wyznaczyć ponownie wzór funkcji. Ok, interpretacja. Wartość minimalna, dobrze, Q. Monotoniczność, P. Zobaczcie, jak ważna jest teoria. Jeżeli ktoś wie takie małe rzeczy, z czym sobie kojarzymy Q, wcześniej, z czym sobie kojarzymy P, nie ma problemu z rozwiązaniem tego typu zadań. A jeszcze raz przypomnę o punktacji. Tutaj mamy do czynienia z interpretacją, z kluczowym postępem w zadaniu. Na pewno jakiś punkt się znajdzie. I tutaj mamy dany punkt x i y. Innymi słowy, tutaj bym miał dane c. Pamiętajcie o tym. Tutaj mamy dane też c. Ale w tym przypadku nie jest nam to potrzebne. Podstawiamy do postaci kanonicznej funkcji kwadratowej y minus 6. A szukamy x równe 0, minus p, czyli będzie plus 1, minus i minus daje nam plus, do kwadratu minus 7. Minus 7 na drugą stronę będzie 1, a razy 1, czyli a jest równe 1. F od x równa się 1, x dodać 1 do kwadratu i minus 7. Taka jest postać kanoniczna tej naszej funkcji. Czyli zobaczcie, zawsze chodzi o interpretację P i Q. Tutaj nie ma nad czym się nawet zastanawiać. Albo umiem, albo nie umiem. Wypada się tego nauczyć, ponieważ tego nie ma w karcie wzorów. A chciałbym zauważyć, że funkcja kwadratowa na maturze jest co roku, czy też w zadaniach zamkniętych, bądź w zadaniach otwartych. Więc jeżeli ktoś ogarnie sobie teorię, z czym sobie kojarzę P, z czym sobie kojarzę Q i zrobi sobie przykłady zadań, łącznie z tymi, które są w materiałach dodatkowych, przeliczy jeszcze raz to, o czym ja tutaj mówię, naprawdę nie powinien mieć problemu ze zrozumieniem funkcji kwadratowej. A jeszcze przed nami postać iloczynowa.